Samorządowcy ziemi dębickiej, przedstawiciele organizacji społecznych oraz mieszkańcy Dębicy wzięli udział w uroczystościach upamiętniających 77. rocznicę likwidacji dębickiego getta.
Uroczystości upamiętniające Żydów rozstrzelanych przez Niemców podczas II wojny światowej odbyły się w dębickim lesie Wolica oraz w Parku Jordanowskim. W tym roku mija już 77 lat od likwidacji dębickiego getta. Pod pomnikiem upamiętniającym te tragiczne wydarzenia oraz na miejscu dawnego getta mieszkańcy naszego regionu złożyli kwiaty i zapalili znicze.
W tym roku przeżywamy 80. rocznicę wybuchu wojny, ale także w tym dniu dzisiaj, podczas tych uroczystości, upamiętniamy 70. rocznicę pierwszej akcji likwidacyjnej dębickiego getta, która miała miejsce 21 lipca 1942 roku. Jeśli chodzi o plan niemiecki wobec eksterminacji Żydów, można podzielić te działania eksterminacyjne na trzy takie etapy. Pierwszy etap to był już w momencie wkroczenia Niemców na obszar Rzeczypospolitej Polskiej, a więc we wrześniu 1939 roku, kiedy Niemcy wkroczyli na terytoria Rzeczpospolitej, rozpoczął się wówczas terror, represje w stosunku do ludności żydowskiej, do obywateli polskich wyznania mojżeszowego. Oczywiście te represje dotyczyły także społeczności polskiej, już morderstwa na obywatelach polskich, na chrześcijanach miały miejsce właśnie we wrześniu 1939 roku, a więc z chwilą wkroczenia armii niemieckiej, a to wkroczenie do naszego miasta Niemców nastąpiło 8 września 1939 roku. Kolejny, drugi etap eksterminacji na naszym terenie myślę, że można połączyć z rokiem 1940 i z chwilą utworzenia obozu pracy przymusowej w Pustkowie na terenie SS Heidelager Pustków. I tam właśnie Niemcy byli wykańczani katorżniczą, ciężką pracą. Dla nich także stworzono specjalny obóz pracy i tam zginęło około 7 tysięcy osób wyznania mojżeszowego. Natomiast trzeci etap to właśnie rok 1942, kiedy nastąpiła Aktion Endlösung, a więc kwestia ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. I właśnie w lipcu 1942 roku przystąpiono do likwidacji getta w Dębicy, a także gett w innych miejscowościach naszego powiatu. Do Dębicy przywieziono społeczność żydowską z różnych części powiatu dębickiego. I właśnie 21 lipca 1942 roku społeczność żydowska została zamordowana bestialsko przez Niemców hitlerowskich na Wolicy.
Po wspólnej modlitwie i złożeniu kwiatów uczestnicy uroczystości udali się na plac Mikołajkowów, aby tam oddać cześć rodzinie, która w czasach okupacji niosła pomoc dębickim Żydom. Małżeństwo z Dębicy, ryzykując życie przez okres 21 miesięcy, ukrywało 13-osobową rodzinę pochodzenia żydowskiego.
Co do wspomnień tych uroczystości dzisiejszych i w ogóle, znam przekazy od moich cioć, że uczestniczyli, mieli przyjaciół wśród Żydów. Nie powiem jakie nazwiska, ja byłam nie zapamiętałam, wiem, że przyjaźnili się, bo przecież Żydzi mieli sklepy, kupowali w tych sklepach, zapraszali się na wzajemne uroczystości. Wiem, że ciocie uczestniczyły w jakichś ślubach żydowskich tutaj i nawzajem. To była przyjaźń taka obopólna, obopólna, prawda? No i później ta tragedia, jaka spotkała ten naród, na pewno się odbiła. Rodzice i ciotki później ukrywały się w lesie, wszystko, bombardowania Dębicy. Także ja to wspominam boleśnie, a zarazem jestem dumna z takich uroczystości, z postawy mojej rodziny całej, moich rodziców. Ja wyjechałam do Katowic, tam pracowałam jako nauczyciel bardzo długo. Jestem już 50 lat w Katowicach, no ale przyjeżdżam tutaj, także wiąże mnie z tym miastem coś, no bo tu są moje korzenie. Tu są...
Myśli pani, że ze względu na te przeżycia narodu żydowskiego tutaj i tego terenu, który tak naprawdę 77 lat temu był gettem, powinno to miejsce wyglądać nieco inaczej?
Tak, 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 tak. Inaczej, tak. To znaczy ja nie neguję tego, co jak ten pan powiedział, nie neguję. Ale jakiś obelisk powinien tu być. <laughs> Pamiętam ten czołg, pamiętam. Obelisk powinien tu być jakiś taki akcent mocny, nie tylko Mikołajków, chociaż znałam dobrze panią Mikołajkową, bo była moją higienistką w szkole, także ją pamiętam.
Jaka była ta pani?
Bardzo taka matkowała nam. Ona była higienistką w szkole numer 2 tam, ja tam chodziłam do żeńskiej. Ja pamiętam, jak było nam źle na przykład w szkole, to myśmy do tej pani chodziły do gabinetu. Ona nas szczepiła, ona nas badała, ona nam zastępowała lekarza. Była taka mamusia. Mamusia. Była o bardzo dobrym sercu ta pani była.
W Parku Jordanowskim Ireneusz Socha, badacz historii Dębicy, podczas krótkiego przemówienia zwrócił się w imieniu mieszkańców oraz osób, których rodziny przebywały w znajdującym się na terenie Dębicy getcie, z prośbą do włodarzy miasta o umieszczenie tablicy upamiętniającej historię tego miejsca. Burmistrz Mariusz Szewczyk zapewniał, że miasto już podjęło działania zmierzające do upamiętnienia przedwojennej społeczności żydowskiej naszego miasta.